Hej.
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 Hej, hej.
Hej.
www.hej.mielec.pl. Pozytywnie i lokalnie. Pozytywnie i lokalnie.
Po raz kolejny okazało się, że 1-0 to nie wynik.
Nie zgadzam się. Ja uważam, że trzeba dzisiaj było mecz ten wygrać za wszelką cenę, czy 1-0, czy każdy inny wynik. Myśmy o tym doskonale wiedzieli. Avia Świdnik, najlepszy zespół, jaki grał tutaj na wiosnę, zdecydowanie, szalenie zdeterminowany zespół, który, jeżeli chodzi o rundę wiosenną, jest, nie wiem, czy na pierwszym, czy na drugim miejscu, ale w pierwszej trójce na pewno i to potwierdził. Myśmy po prostu szukali swoich szans, bardzo słabo zagraliśmy do przerwy. Niektórzy zawodnicy i tu rozczarowanie ogromne, bo to był mecz dla nas o życie, każdy wiedział, a nie było tego widać w poczynaniach niektórych, dlatego poszły zmiany i te zmiany trochę wniosły. I co jest zastanawiające, weszli zawodnicy, którzy w czwartek grali mecz i wnieśli dużo życia do tego zespołu. Spowodowało to strzelenie bramki i szansę wygrania meczu z silnym, nawet momentami lepszym od nas przeciwnikiem. No niestety błąd indywidualny, mimo podkreślam, że mieliśmy stałe fragmenty, wiedzieliśmy, kto za kogo odpowiada. Zawodnik wybrał inną decyzję, no i tym sposobem przegraliśmy mecz. No, zremisowaliśmy, dla nas to jest tak jak porażka.
Myślę, że przynajmniej z przebiegu spotkania byliśmy drużyną odrobinę lepszą od Mielca, szczególnie piłkarsko. Jednak widać, że jest to młody zespół, biegali, walczyli, starali się, no ale nie bardzo nam mogli zagrozić i tu takie dośrodkowanie praktycznie z połowy boiska, niezdecydowanie i obrońców, i bramkarza. Za krótko wybita piłka, strzał, przegrywaliśmy 1-0. Chwała chłopakom, że mimo już o nic nie gramy, to
Nie, jeszcze było z 6 minut.
pokazali sportowego ducha, że można walczyć i grać do końca i chcieliśmy to spotkanie wygrać.
Hej!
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 Hej, hej!
Hej!
www.hej.mielec.pl. Pozytywnie i lokalnie. Pozytywnie i lokalnie.